Idzie, idzie Bóg prawdziwy, idzie sędzia sprawiedliwy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Stwórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Proszę, wstańmy na chwilę, bo jeszcze tył procesji dochodzi. Zaśpiewamy jeszcze jedną może zwrotkę pieśni, żebyśmy wszyscy jako tą zwrotkę tworzyli.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy znowu wielki Tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść. Przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi, a wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Żal mi tego tłumu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze. Odpowiedzieli uczniowie: skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. Pasterza powinien przenikać święty niepokój Chrystusa, aby wypłynąć na głębokie morze historii i zarzucić sieci, aby wydobywać ludzi ze słonego morza wszelkich alienacji i prowadzić ku ziemi życia, ku światłu Bożemu. Kościół nie jest dla samego siebie, nie może koncentrować się wyłącznie na sobie i swoich sprawach. Często zajmujemy się tym, co dzieje się wewnątrz wspólnoty. Dzieje się tak, kiedy choćby pod wpływem doniesień medialnych ulegamy pokusie czarnowictwa co do przyszłości Kościoła. Zastanawiamy się wtedy, szukamy jakichś rozwiązań, terapii. Wydaje się, że antidotum jest jednak znane.
Mówi o nim często papież Franciszek, jednocześnie zachęcając przy tym do duszpasterskiego nawrócenia, nie tylko duszpasterzy. Bez tej decyzji lekarstwo pozostanie w apteczce. Nawrócenie duszpasterskie jest potrzebne wszystkim ochrzczonym. Dotyczy ono m.in. zmiany optyki i rozumienia misji Kościoła. Ewangelia głoszona nam przy tym ołtarzu wskazuje, że Kościół ma zadanie troski, odpowiedzialności za świat, za innych. W pierwszej kolejności za ludzi, którzy szukają prawdy, sensu, miłości. A wydaje się, że te podstawowe oczekiwania człowieka są obecne w każdym pokoleniu. Także dzisiaj, kiedy człowiek wydaje się tym bardziej zagubiony, ale także poszukujący tego, co przyniesie odpowiedź na najważniejsze pytania nurtujące jego serce. Chrystus jest zatroskany o każde ludzkie istnienie. Chce, by nikt nie odszedł od Niego, nie doświadczając pokrzepienia. To jest misja Kościoła, by oddać Bogu do dyspozycji to, co posiadamy od strony ludzkiej, nasze talenty, siły, wszystko, co posiadamy, by Bóg uczynił z tego ostatecznie cud pokrzepienia człowieka. Idąc dalej w procesji eucharystycznej, tym bardziej chciejmy żyć świadomością naszego posłania do świata i odpowiedzialności za zbawienie wszystkich jego mieszkańców.
Prośmy Pana Boga, aby nas zachował od braku pokarmu duchowego i cielesnego oraz od wszelkich klęsk. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Idziemy.